Miejski Ośrodek Kultury w czwartek dwudziestego trzeciego czerwca zaprasza na koncert podsumowujący działalność sekcji wokalnych w roku kulturalnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. Na scenie zaprezentują się podopieczni Aleksandry Skoniecznej oraz Kuby Anusiewicza. Wokalna uczta rozpocznie się o godzinie osiemnastej. I że ci nie odpuszczę nawet po śmierci to tytuł dramatu komicznego, na premierę którego zapraszają jego wykonawcy i jednocześnie reżyserzy Dorota Olejnik, która jest również autorką sztuki, oraz Jerzy Holwek z Teatru dla Niepoznaki. Spektakl będzie można zobaczyć w sobotę dwudziestego piątego czerwca w Miejskim Ośrodku Kultury, w którym wspomniana grupa działa. Początek godzina osiemnasta, bilety do nabycia w kasie Moku. Teraz przenieśmy się do Muzeum Miasta Pabianic, które zachęca do udziału w spotkaniu rękodzielniczym inspirowanym polską kulturą ludową, tym razem dla dorosłych uczestników. Wolną od pracy sobotę osiemnastego czerwca można spędzić w kreatywny i niesztampowy sposób, przychodząc na warsztaty tkania na bartkach. Na początku warsztatów będzie okazja, aby dowiedzieć się ciekawych informacji, między innymi o historii tkanin, czyli procesie od rośliny do tkaniny, czy od włókna pochodzenia zwierzęcego po dzianinę. Później po dawce wiedzy w drugiej części warsztatów będzie czas na praktykę. Uczestnicy zmierzą się z tkaniem na bartkach, czyli starożytną metodą wyrabiania krajek, o których w Polsce pierwsze wzmianki były już na początku jedenastego wieku. Bezpłatne warsztaty dla dorosłych pod tytułem Tkackie Pabianice rozpoczną się o godzinie trzynastej. Na zajęcia obowiązują zapisy. Można to zrobić u Justyny Ruszkiewicz, dzwoniąc na numer telefonu czterdzieści dwa dwieście piętnaście trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt dwa wewnętrzny dwadzieścia cztery. Pozostajemy jeszcze w tej placówce, ponieważ po przerwie spowodowanej pandemią do zamku wraca znany i lubiany cykl Muzyka w zacnym dworze. Pierwszy koncert odbędzie się we wtorek dwudziestego pierwszego czerwca. Przed melomanami wystąpią dyplomanci Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia. Część pierwsza rozpocznie się o godzinie siedemnastej, a druga o godzinie osiemnastej. Dzień później, w środę dwudziestego drugiego czerwca, w murach renesansowego dworu zaprezentują się dyplomanci Państwowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia. Ten koncert rozpocznie się o godzinie osiemnastej. Z dala od zgiełku, lecz w samym centrum wydarzeń. To zapowiedź muzycznego wydarzenia, które tak jak rok temu miało miejsce w Afloparku. To Bloom Festival, który oferuje tylko to, co najprzyjemniejsze w długie letnie wieczory. Fantastyczną muzykę w cieniu pachnących drzew i kwiatów oraz odpoczynek po upalnym dniu. Bez tłumów, zgiełku i dalekich wypraw tuż obok ciebie. Bloom Festival to radość spędzania wolnego czasu tak jak chcesz, na kocu lub leżaku przy muzyce w otoczeniu przyjaciół.
W ramach tegorocznej edycji będzie można posłuchać kilku plenerowych koncertów wspaniałych wykonawców.
Zapraszamy do Afloparku, tym razem na koncerty w ogrodzie. W tym roku mamy drugą edycję Bloom Festiwalu. Wszystkie koncerty będą się odbywały w sobotę po godzinie osiemnastej i będzie można nie tylko kupić w kasie biletowej bilety na ten koncert, ale oprócz tego, że mamy przepiękną, przepiękne um, otoczenie ogrodowe na tych koncertach, to będzie można też napić się kawy, wziąć ze sobą ciacho i faktycznie spędzić z nami bardzo kameralny czas przy dźwiękach muzyki. Pierwszy koncert mamy osiemnastego czerwca. Zapraszamy na wysłuchanie duetu skrzypkowego Marty Gidaszewskiej i Roberta Łaguniaka. So, jest to duet, który ma bardzo wiele wygranych konkursów na całym świecie. Nas um, uraczą bardzo kameralną muzyką skrzypkową, podróżując od baroku przez klasykę aż do, do dwudziestego wieku. Kolejny koncert um, to jest dwudziestego piątego czerwca. Zaprosiliśmy Kajetana Galasa, który jest organistą, pianistą oraz edukatorem. Dla nas będzie grał na organach Hammonda w stylu jazzowym, więc będzie to zupełnie inny koncert niż ten pierwszy, który inauguruje cały festiwal. Kolejna, kolejna okazja, żeby się spotkać, to będzie dwudziestego trzeciego lipca i wtedy, wtedy będziemy tu gościć w naszym ogrodzie Grzegorza Gostmana, który przez dwadzieścia lat był saksofonistą, ale postanowił zmienić swoją ścieżkę i fascynacje muzyczne i zaczął traktować swój własny głos jako narzędzie do muzykowania i przy dźwiękach loopera oraz gitarowych um, tworzy zupełnie improwizowane um, utwory, e, więc jakby będzie to też gratka dla tych, którzy uwielbiają różnorodność. Um, następny koncert mamy, dwa kolejne koncerty będą w sierpniu i też każdy z nich będzie zupełnie inny. E, szóstego sierpnia zapraszamy na bardzo gorące rytmy tanga. Zostali przez nas zaproszeni Aneta Salwińska, która będzie grała na harfie, jej mąż Konrad Salwiński, który gra na akordeonie i wraz z przyjacielem prosto z Argentyny będzie, będą śpiewali i zaprowadzą, czy właściwie poprowadzą nas w taką podróż do Buenos Aires. Nie, bo twierdzą, że nie tylko jakby samo tango jest niesamowicie gorącym um, i takim namiętnym tańcem, ale muzyka również wywołuje bardzo dużo przy tym emocji, więc zabiorą nas w tą podróż.
Potem trochę spokojniej, bo dwudziestego sierpnia zaprosiliśmy Kubę Raczyńskiego ze swoim akordeonem i tutaj jako jego ulubiony instrument, którym jest jakby mistrzem w posługiwaniu się nim, zaprezentuje nam swoje kompozycje. Dwa ostatnie koncerty są we wrześniu. trzeciego września zapraszamy na ucztę fortepianową, to znaczy będzie grał uczeń i jego mistrz, czyli Wiktor Wachyl i jego mistrz Wojciech Kubica. A na zakończenie mamy niezwykły koncert na gongach z efektami świetlnymi. Zaprosiliśmy na niego Korzeniowskiego Grzegorza, który weźmie nas w kryształową podróż. Bardzo serdecznie zapraszamy. Na każdy koncert można przyjść ze własnym kocem, e, z całą rodziną i w tym pięknym otoczeniu przyrody spędzić z nami czas, ciesząc się bardzo kameralną muzyką i przemiłymi wieczorami, bo można też wtedy w Afloparku zobaczyć zachód słońca. Bardzo serdecznie zapraszamy. Przypominam, że bilety można kupić za każdym razem w naszej kasie biletowej i do zobaczenia.
Bloom Festival, można powiedzieć, to bajkowe lato w ogrodzie dla tych, którzy uwielbiają celebrować małe przyjemności. Kolejna dobra informacja dla sympatyków cyklu spotkań z podróżnikami organizowanych wspólnie przez Klub Podróżnika P T T K i Miejską Bibliotekę Publiczną. Tym razem pabiańczanie będą mogli przenieść się do Albanii. Przewodniczką podczas tej podróży będzie Ewa Marczewska. Podróżniczka ze Zgierza opowie o wyjeździe do kraju gór, wody, bunkrów, twierdz i innych atrakcji turystycznych. Spotkanie zatytułowane Albańskie różności odbędzie się w piątek, dwudziestego czwartego czerwca o godzinie osiemnastej trzydzieści w Galerii Ex Libris Biblioteki. Wstęp jest wolny. Towarzystwo Muzyczne imienia Karola Nitsche zaprasza na wyjątkowy symfoniczny koncert. W sobotę dwudziestego piątego czerwca w Kościele Ewangelicko-Augsburskim Świętego Piotra i Świętego Pawła wystąpi meksykański gitarzysta Jose Miguel Suarez Carreola, który z towarzyszeniem Orkiestry Kameralnej Polish Camerata pod dyrekcją Marka Głowackiego wykona Concierto de Aranjuez Joaquina Rodrigo. Orkiestra wypełni koncert dwoma dziełami orkiestrowymi Ludwika van Beethovena, uwerturą koncertową Coriolan oraz pierwszą symfonią C-dur op. dwudziesty pierwszy. Koncert rozpocznie się o godzinie szesnastej, wstęp jest wolny. Czas na ofertę kina Tomi, które zachęca do tego, aby długi, wolny weekend spędzić właśnie w nim. Swój repertuarowy weekend placówka przy ulicy Gdańskiej rozpoczyna nowym, pełnometrażowym filmem Disneya i Pixara pod tytułem Buzz Astral.
To pełna międzygalaktycznych przygód produkcja opowiadająca historię młodego pilota testowego, który zostaje bohaterem w kosmosie i dzięki temu dostaje swoją własną zabawkę Baza. Od piątku siedemnastego czerwca w repertuarze kina film akcji Bez strachu. Elon Coretti jest synem jednego z najpotężniejszych szefów mafii południa Francji. Pragnie dołączyć do grona doświadczonych gangsterów, którymi otacza się jego ojciec. Na tę możliwość nie musi długo czekać. Zapada decyzja, że działalność albańskich dealerów na terenie Corettich musi zostać bezwzględnie skończona tu i teraz. Zbrojny atak na ich siedzibę to zatem kwestia czasu. Elon, cierpiący na chorobę dwubiegunową, bierze udział w akcji. Czy przezwycięży swój strach, czy zasłuży na ojcowską pochwałę, czy dokona się swoisty rytuał przejścia w dorosłość? Natomiast w piątek i sobotę na ekranach kina Tomi pokazy przedpremierowe horroru Czarny Telefon. Film jest ekranizacją opowiadania Joe Hilla Czarny Telefon, które pochodzi ze zbioru Upiory dwudziestego wieku. Nieśmiały, ale sprytny trzynastoletni Finney Shaw zostaje uprowadzony przez sadystycznego zabójcę i uwięziony w dźwiękoszczelnej piwnicy, gdzie krzyki na nic się nie zdają. Kiedy odłączony od kabla telefon powieszony na ścianie piwnicy zaczyna dzwonić, Finney uświadamia sobie, że słyszy głosy poprzednich ofiar mordercy. Chcą one zrobić wszystko, żeby chłopiec nie podzielił ich losu. Przypominamy również o ostatnim przedwakacyjnym kinie dla kobiet. W piątek dwudziestego czwartego czerwca panie premierowo obejrzą spektakularne widowisko filmowo-muzyczne pod tytułem Elvis. Film opowiada o życiu i twórczości Elvisa Presleya, widzianych z perspektywy jego skomplikowanych relacji z enigmatycznym menadżerem, pułkownikiem Tomem Parkerem, w rolę którego wcielił się Tom Hanks. Elvis to chyba najbardziej rozpoznawalna ikona muzyczna na świecie, a jego twórczość nadal jest żywa i obecna w popkulturze. Jego przeboje znają chyba wszyscy, niemal wszystkie jego utwory mają status evergreenów. W roli Elvisa absolutnie powalający Austin Butler, który w filmie po prostu jest Elvisem. Reżyserem filmu jest nominowany do Oscara wizjonerski filmowiec Baz Luhrmann, twórca takich filmów jak Moulin Rouge czy Wielki Gatsby. Reżyser swoim niepowtarzalnym stylem wprowadza widza w świat muzyki na tle zmieniającego się krajobrazu kulturowego Ameryki. Dzięki temu to nie tylko film biograficzny, lecz przede wszystkim zniewalające widowisko muzyczne i wizualne. Filmowe spotkanie dla kobiet rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej piętnaście, a poprowadzi je Strefa Ruchu. Jak zawsze na panie będzie czekał Ladies Drink Bar. Każda otrzyma upominki i dodatkowo rozlosowanych zostanie dziesięć nagród głównych.
Na koniec drogowskazu przegląd nowości wydawniczych.
Alex Michaelides to autor, który jest znany naszym czytelnikom pewnie przede wszystkim z jego poprzedniej książki wydanej w Polsce, czyli z Pacjentki, z bardzo dobrego thrilleru psychologicznego. I tym razem wraca do nas z nową powieścią, Boginie. I Boginie opowiadają historię Marianny, która ma dosyć ciężkie przeżycia za sobą. Jej dotychczas taki uporządkowany świat legł w, w gruzach i dosyć mocno się zachwiał. Po tym, jak jej ukochany mąż zmarł, był jej ukochanym mężem, również najlepszym przyjacielem i dla niej ogromną podporą w życiu. I teraz próbuje jakoś nauczyć się żyć dalej. Prowadzi sesję terapeutyczną, ponieważ jest psycholożką. I taki jej, ten taki uporządkowany świat, taka, taką jej nową rutynę przerywa niespodziewany telefon od jej siostrzenicy, która dzwoni zapłakana i roztrzęsiona, że jej najlepsza przyjaciółka zaginęła. No i po tym telefonie Marianna decyduje się pojechać do siostrzenicy, żeby ją wspierać i jej pomóc, i jedzie do niej do, do Cambridge, gdzie, gdzie jej siostrzenica studiuje i gdzie ona sama studiowała i gdzie właśnie poznała swojego, swojego męża. I jak już tam dojedzie, to wiadomo, wszystkie, wszystkie wspomnienia z przeszłości dadzą o sobie znać, ale teraźniejszość bardzo szybko o sobie przypomni, to dosyć boleśnie. I Marianna jak będzie pewna tego, kto stoi za zaginięciem przyjaciółki jej siostrzenicy. I Alex Michaelides właśnie idealnie stworzył wątek obsesji, ponieważ Marianna wpada w ogromną obsesję na punkcie zabójcy, którego jest pewna, że on jest zabójcą, właśnie przyjaciółki swojej siostrzenicy. Jakby nie, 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 nie jest w stanie po, pomyśleć o konsekwencjach swoich czynów. Stara się udowodnić wszystkim, że ona ma rację i absolutnie nie zważa na, na swoje czyny. Ale też klimat, jaki jest w książce, czyli stare mury uczelni Cambridge, idealnie oddają taki charakter właśnie powieści kryminalnej, thrilleru psychologicznego. I mam wrażenie, że właśnie ten, ten klimat i to, co się tam dzieje, idealnie współgrają z tą jej, z tą jej obsesją i z tą całą zagadką i bardzo zaskakującym zakończeniem. I nawet w którymś wywiadzie, który czytałam właśnie z, z autorem, wspominał on, że chciał uzyskać taki klimat współczesnej greckiej tragedii. I trzeba przyznać, że nawet mu się to udało. Nasza główna bohaterka walczy ze swoimi demonami, demonami i przeszłości, i teraźniejszości. Każdy bohater ma swoje tajemnice, z którymi absolutnie nie chce się dzielić.
I zakończenie powieści jest, y, będzie y, i przerażające, i zdradliwe, jak to właśnie w greckich tragediach bywa. Także bardzo serdecznie polecam wszystkim miłośnikom przede wszystkim gatunku thrilleru psychologicznego, ale nie tylko. Każdemu, kto szuka dobrej lektury, przy której się będzie dobrze bawił i które zakończenie na pewno go zaskoczy, serdecznie polecam.
Polowanie na potwory, bestie i bystrzaki autorstwa Joel Ballarini. Jest to książka mówiąca o przeróżnych potworach. Główna bohaterka Kelly zajmuje się, jest nianią dla, dla małych dzieci i przez ciekawy splot przypadków stała się też pogromczynią potworów. W tej książeczce potworem, z którym musi się zmierzyć, jest wielki pająk, który sprawił, że jej rodzina i przyjaciele stali się, powiedzmy, takimi zombie dla głównej bohaterki. Czy jej się udało uratować przyjaciół i rodzinę i pokonać tą wielką potworzycę? Trzeba się przekonać samemu, czytając tą książkę. Serdecznie polecam, ponieważ jest w niej dużo ciekawostek na temat potworów. Serdecznie polecam.